Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem VamakiNe i dziś zobaczymy sobie już e, praktycznie potwierdzone leaki e, dotyczące banerów od trzy zero do trzy cztery, ale pamiętajcie o tym, że e, tak naprawdę jest e, bardzo duża szansa, że to się wszystko zmieni, ponieważ e, gwarancja, e, znaczy prawie pewny jest ten baner trzy zero, aczkolwiek reszta jest niestety nie jest pewna. No więc e, no.
不祥之物 会引
Więc właściwie e, bez przedłużania już może zacznijmy. Wiemy na pewno i to jest już na pewno pewne, że w pierwszej fazie baneru trzy zero będzie Tighnari, e, razem z Collei, czyli nowym four-starem. Reszty four-starów niestety na razie nie znamy, aczkolwiek tak będzie wyglądać pierwsza faza. Tighnari będzie sam. W drugiej fazie będą jakieś reruny, z tym, że będą one również z czterogwiazdkową postacią, czyli Dori, e, z tym, że te reruny, no właśnie nie wiadomo, co może na nich być, ponieważ e, niby było przewidywana Ganyu oraz Zhongli. Aczkolwiek teraz pojawiła się również, e, opcja Hu Tao, która jest o wiele bardziej prawdopodobna niż Ganyu i Zhongli, ponieważ Hu Tao ostatni rerun swój miała prawie osiem miesięcy temu, a natomiast oni mieli nawet przed Shenhe, która ma wyjść dopiero w trzy cztery, dlatego myślę, że Hu Tao jest o wiele bardziej prawdopodobna. E, Hu Tao jest, e, muszę to przyznać, jest naprawdę bardzo dobrym Pyro D P S-em. Jeżeli chcecie mieć potężnego Pyro D P S-a, to zostawcie sobie Primogemy na Hu Tao. Jej broń Staff of Homa jest również jest ona bardzo potężna, jest ona świetna, jeżeli budujecie jakieś D P, na przykład na Xiao byście mogli dać ją, e, jeżeli chcecie zbudować sobie Xiao. E, więc jeżeli nawet nie chcecie wishować po Hu Tao, to możecie zwishować sobie po Staff of Homa, ponieważ nie jest on często na banerze, a jest on, wspominam to już trzeci raz, że jest on pot-, naprawdę potężny. E, razem z Tighnarem będzie jakiś jego nowy łuk, niestety nie wiemy o nim zbyt dużo, nie znamy jego main statu, nie znamy jego nic, dlatego nie wiadomo, jak on będzie wyglądał i jak on będzie działał, ale wszystko w swoim czasie, tak? W banerze trzy jeden możemy oczekiwać, e, Kusanali, czyli Archona Dendro. Do tego będzie rerun Yae Miko. E, kiedy Yae Miko wyszła? Yae Miko wyszła w miarę niedawno, nawet wcześniej, e, znaczy nawet później niż, e, Ganyu i Zhongli. Dlatego czy jest to prawdopodobne? No nie wiadomo. Yae Miko może zadać dobre obrażenia jako main D P S. Jako sub D P S wydaje mi się jednak mimo wszystko jest lepsza, ponieważ wystarczy, że wejdziesz nią na pole bitwy, używasz, y, trzy razy E, schodzisz, potem możesz użyć bursta, zadać jakieś tam obrażenia i znowu zejść. E, wydaje mi się, że tak się powinno nią grać, e, więc no, co do Kusanali jeszcze do końca nie wiemy. Aczkolwiek wiemy, że jest to, na co bardzo dużo osób czekało, czyli, yy, w banerze trzy jeden w fazie drugiej może być rerun Childa. Wiadomo jest to, że naprawdę ogromna ilość osób czekała na tą postać. Mimo że miała ona już parę banerów, to jest on faworytem, nie? Poza tym jest on takim genshinową ikoną, dlatego też może aż tyle osób na niego wyczekiwało. Yy, no i co? No pozostaje tylko się cieszyć, bo to jest praktycznie pewne, że będzie Childe.
Co do baneru trzy dwa, w fazie jeden jest przewidywana Raiden Shogun. E, Nawet wiem dlaczego. Mm, Jeżeli nawet e, jej rerun, chociaż w sumie z czasem, kiedy wejdzie ten banner, już y, o wiele dłużej będzie trwał, jakby nie patrzeć, czas od tej poprzedniego rerunu, ale mimo wszystko jednak pamiętajcie o tym, że Raiden Shogun jest pod- przepotężną postacią, zarobkowo jest ona rekordzistką, dlatego też może chcą y, ją dać na banner czy coś. Raiden Shogun jest y, chyba najsilniejszą postacią Elektro jak na ten, na ten moment. Dlatego jeżeli chcecie mieć e, naprawdę potężnego, potężną postać, bo ona może być na wszystko używana tak naprawdę, y, to wishujcie. Aczkolwiek y, jeszcze mm, jest coś ciekawszego na drugiej fazie, ponieważ będzie rerun Euli. Z tego co wiemy, y, Raiden Shogun jest najlepszym sub D P S-em pod Eulę. Em, Więc y, ten rerun jakby dwóch postaci jest y, najbardziej prawdopodobny, ponieważ ym, wiecie, no Eula jest niby najlepszym D P S-em w grze, a jak dodacie do tego Raiden Shogun, to będzie ono bić jeszcze więcej e, przez Super Conduct, a wiemy, że Eula jest physical damage e, dealerem. E, Więc jeżeli chcielibyście sobie zwishować po Eule, bo na przykład e, nie wishowaliście po nią wcześniej, to przy okazji możecie wishnąć po Raiden Shogun, jeżeli są już one razem na banerze praktycznie. Znaczy, no fazy się tylko zmieniają. E, I będziecie mieli świetne duo. Jeżeli faktycznie one wejdą oczywiście, bo to są na razie tylko leaki. E, trzy trzy. Faza pierwsza. Ma być rerun Ayato. Czy to będzie prawda? E, No znowu, jakby nie patrzeć, w trzy trzy na pewno minie mm, kilka miesięcy od ostatniego wyjścia Ayato, aczkolwiek czy naprawdę jest to wystarczająco na jego rerun? Jakby nie patrzeć, jego banner zarobił bardzo dużo. Jest on bardzo silną postacią Hydro, jeżeli nie najlepszą. Chociaż teraz pewnie kilku mainów Childe'a by się ze mną spierało na tą kwestię, ale no nie wiem. E, wiemy, że jest on naprawdę bardzo silny, że jest on e, no generalnie y, lubiany i po prostu i nie wiem, ale n- szczerze nie wiem, czy jest to prawdopodobne, że będzie jego rerun. Wydaje mi się, że n- raczej mało. A to, co teraz będzie w ogóle, że mm, to, co teraz powiem, że razem z nim na banerze ma być Ayaka, jest jeszcze mniej prawdopodobne, mi się wydaje. Yy, patrząc i na kwestie zarobkowe, i patrząc na kwestie yy, czasu jej ostatniego rerunu, jest to chyba najmniej prawdopodobna informacja, którą wam podałem do tej pory, że Ayaka ma niby wrócić w trzy trzy, aczkolwiek no nie wiem, no. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać, nie? Yy, co do fazy drugiej trzy trzy, ma wrócić Albedo. Yy, mnie to na przykład bardzo cieszy, bo Albedo to jest akurat bardzo prawdopodobne, ponieważ Albedo nie było długo. A jeżeli Eula ma wejść dwa banery przed nim, a oni mieli ostatni re- rerun razem, no to jest to jeszcze bardziej prawdopodobne, ponieważ poczekamy sobie około rok i dwa miesiące na to, aż wyjdzie Albedo, jeżeli dobrze liczę.
Ale źle liczę, więc w sumie nie wiem. Em, do tego Albedo, znaczy Albedo niby nie jest jakąś świetną postacią, aczkolwiek jest on naprawdę ś-, ym, jego gameplay ci się tak naprawdę nigdy nie znudzi. Poza tym, no robi on w miarę dobry damage, aczkolwiek jest on raczej stosowany jako, y, taki supporcik, mm, dla y, jakichś Geo, nie wiem, dla jakiegoś Itto, czy dla jakichś innych Geo postaci. E, jest on stosowany jako taki Geo support, y, coś w rodzaju Goro, tylko trochę inaczej on działa, e, ale nie teraz pora na tłumaczenie działania Albedo. Jeśli chodzi o banner trzy cztery, y, faza pierwsza będzie tam ten Alhaitham, czyli ta postać niby z Honkaja. Y, wiele o nim nie wiemy, ale razem z nim na banerze będzie Shenhe, na którą czekam już od dawna. Y, zacznijmy od tego, że jest to bardzo prawdopodobne, ponieważ, y, rerun Shenhe będzie liczył ponad rok od momentu, kiedy wyjdzie ten baner. Poza tym, znaczy dobra, kwestie zarobkowe nie są wcale, no ono chyba nawet, y, na sam, znaczy patrząc na to, że razem z, y, Shenhe, y, wyjściem Shenhe był Xiao na banerze, ten baner nie wyglądał aż tak tragicznie. Niestety na Shenhe nie wa-, nie wishowało aż tak dużo osób. E, nawet chyba mniej niż na Yae Miko, co mnie smuci, bo jest to naprawdę świetna postać. Na przykład, znaczy wiecie, jest to na przykład moja ulubiona postać z tej gry, nie? Czekam na nią od... I niestety nie udało mi się na jej pierwszym rerunie. E, miałem gwaranta i około sześćdziesiąt P T, jak się skończył baner. Ja jestem bardzo zajarany, że będzie jej rerun, nie? Więc no, i mam nadzieję, że będzie. I jest to bardzo prawdopodobne, więc cieszę się bardzo. A w drugiej fazie niby ma być ta Hu Tao, aczkolwiek, no, mówiłem wam, że ba-, o wiele bardziej prawdopodobne jest to, że będzie ona w drugiej fazie baneru trzy zero, więc, y, myślę, że raczej moglibyśmy, a nawet jeśli nie, to będzie ona o wiele szybciej, więc, y, raczej wykluczyłbym to, że, y, tą opcję, że ona może być w ogóle w drugiej fazie trzy cztery, ponieważ, y, za długo, za długo byśmy czekali. Moim zdaniem może, y, w tym banerze z, y, w drugiej fazie baneru trzy cztery maybe, y, znajdzie się tam na przykład Zhongli albo Ganyu właśnie. Bo myślę, że raczej nie znajdą się oni obydwaj, ponieważ, y, podwójny baner będziemy mieli w fazie pierwszej. Aczkolwiek, no nie wiadomo, nie? Może akurat Hoyoverse zechce nam z-, y, sprezentować podwójny baner Ganyu i Zhongliego. Więc właściwie z leaków na banery m-, to chyba byłoby na tyle. Napiszcie w komentarzu, czego najbardziej wyczekujecie na Sumeru, albo po co byście najbardziej chcieli zwishować. E, więc właściwie w tym odcinku to by było na tyle. Życzę wam miłej nocy bądź dnia, zależy kiedy to oglądacie. No i ja się z wami żegnam. Do następnego.